Olimpijski bieg i marsz po zdrowie. Od przedszkolaka do seniora. Pod takim hasłem w gminie Stare Miasto odbył się XIX. Gminny Dzień Sportu. Rywalizację rozpoczęto wspólną rozgrzewką, którą poprowadziła Eliza Rybarczyk ze Szkoły Podstawowej w Żychlinie. Biegi na kilku dystansach rozpoczęli przedszkolacy. Rywalizacja była zacięta. Część rodziców, wspierając swoje pociechy, biegła razem z nimi. Po biegu były konkurencje sprawnościowe. Po ich zakończeniu każdy przedszkolak otrzymywał okolicznościowy medal.
Towarzyszą tym wydarzeniom sportowym ogromne emocje, a dla nas najważniejsze jest to, że wszyscy są wygrani. Uśmiech dziecka w tym momencie jest najważniejszy i myślę, że mamy wspaniałą zabawę.
Gdy przedszkolaki kończyły swoją rywalizację, na trasie byli już uczniowie szkół podstawowych. Dystans poszczególnych biegów był zróżnicowany.
Przedszkolaki na dystansie 100 metrów, biegną uczniowie klasy 1-3 na dystansie 500 metrów, później trochę starsi, czyli 4-6 na dystansie 1000 metrów, no i tacy już troszeczkę więksi, czyli 7-8 klasa na dystansie 2 km, tak? I na koniec jeszcze dorośli, całkiem dorośli, czyli uczniowie szkół średnich i wyżej na dystansie 5 km, tak? Za nimi ruszą ci, którzy lubią chodzić z kijkami.
Wśród chłopców na dystansie 2 km najszybszy był Szymon Bejnek, uczeń szkoły podstawowej w Żychlinie.
Uprawiam wiele sportów, najczęściej piłkę nożną, w którym gram też w klubie. I oprócz tego lubię zagrać też w kosza.
Wśród dziewcząt na tym samym dystansie pierwsza na mecie zameldowała się Wiktoria Wałęsa, uczennica klasy 8 szkoły podstawowej w Liścu Wielkim.
Bieganiem zajmuję się od zawsze, uszczęśliwia mnie to i cieszę się, że zdobyłam tyle osiągnięć w tej dziedzinie.
Po uczniach szkół podstawowych na 5-kilometrową trasę wyruszyli najstarsi, za nimi miłośnicy chodzenia z kijkami. Gdy dorośli pokonywali kolejne kilometry trasy, dzieci korzystały ze zjeżdżalni i trampolin. O to, by szybko uzupełnić stracone kalorie, zadbały panie z koła gospodyń wiejskich z Modły Królewskiej, które od lat na swój sposób uczestniczą w Gminnym Dniu Sportu.
W tym roku przygotowaliśmy dla Państwa perczoka, placki ziemniaczane, kardacze i różne rodzaje ciast. I życzymy wszystkim Państwu smacznego.
Korzystając ze smakołyków pań z koła gospodyń wiejskich, można było podziwiać występy grupy miłośników brazylijskiej sztuki walki capoeiry.
W tym roku podczas Gminnego Dnia Sportu po raz pierwszy odbyła się sportowa rywalizacja szkół. Ich reprezentanci rywalizowali w kilku konkurencjach sprawnościowych. Do rywalizacji włączyli się również samorządowcy, jednak w wielu konkurencjach pozostawali daleko w tyle.
To jest 19 raz, czyli 19 razy już tu byliśmy w tej miejscowości Modra Królewska i zobaczcie Państwo, z jakim dużą satysfakcją ludzie tu przychodzą, bo jednak takie imprezy powoduje, że jednak zmienia się to myślenie. Każdy chce dbać o zdrowie, żyć nie tylko ekologicznie, ale i zdrowo.
Gminny Dzień Sportu to także doskonała okazja do wyróżnienia najlepszych młodych sportowców ubiegłego roku. Tym razem nagrody wójta otrzymało 7 osób. Zgodnie z wieloletnią tradycją zwycięzcy poszczególnych biegów otrzymali okolicznościowe puchary. Tradycją Gminnego Dnia Sportu jest też losowanie wśród jego uczestników nagród. W tym roku, jak i w latach ubiegłych, nagrodą główną był rower. Tym razem szczęście uśmiechnęło się do Miłosza Szkudlarka, ucznia klasy pierwszej szkoły podstawowej w Starym Mieście.
Jeździmy na rowerach i to bardzo dużo. No parę kilometrów robimy. No i Miłosz ma taki mniejszy rower i na pewno mu się taki przyda. Bo miał dostać.
Ja chociaż...
Nie? No.
Ale ja chociaż muszę dorosnąć jeszcze.
Jeszcze trochę dorośnie i będzie jeździł.
No bo nie, jak tu usiądę, to nie sięgam do pedału. A to się nie da obniżyć tego.
Organizatorami Gminnego Dnia Sportu są Gmina Stare Miasto oraz Szkolny Związek Sportowy. Honorowy patronat od lat sprawuje Polski Komitet Olimpijski.